W hali Gdynia szykowano się na mistrzowską fetę. Asseco prowadziło bowiem z Treflem Sopot trzy do jednego w finałowej serii Tauron Basket Ligi, a w rozgrywkach krajowych w tym sezonie na własnym parkiecie miejscowa ekipa nie poniosła żadnej porażki. Wszystko wskazywało na to, że tego wieczoru gracze Prokomu odbiorą złote medale i puchar za Mistrzostwo Polski. Trener gości Karlis Muiznieks zaskoczył nieco, desygnując do gry od pierwszych minut Marcina Stefańskiego. I ten zawodnik otworzył wynik dla przyjezdnych, którzy zdecydowanie lepiej weszli w ten mecz. Szybko uzyskali sześciopunktowe prowadzenie, a pierwszą odsłonę wygrali osiemnaście piętnaście. Wtedy coś w grze żółto-czarnych się zacięło, a bezlitośnie wykorzystali to gracze Asseco. W szesnastej minucie prowadzili trzydzieści jeden dwadzieścia dwa, ale dzięki dobrej końcówce Sopocianie dogonili rywala. Do przerwy było więc trzydzieści pięć do trzydziestu czterech dla gospodarzy. W trzeciej kwarcie nie zarysowała się wyraźna przewaga żadnej z ekip, a jednym oczkiem wygrali ją miejscowi. Przez większość czasu trwania ostatniej części gry oba zespoły szły łeb w łeb. Na trzy minuty przed końcem Trefl wyszedł na czteropunktowe prowadzenie, ale sto cztery sekundy przed ostatnią syreną znów był remis. O końcowym rezultacie przesądziła trójka Łukasza Koszarka oraz lepiej wykorzystywane przez graczy Trefla rzuty osobiste. Goście przełamali klątwę Asseco już po raz drugi w tym sezonie, tym razem na jego parkiecie. Bohaterem wygranego siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu jeden meczu był Marcin Stefański.
Udało się nam, cieszę się bardzo. No co mogę powiedzieć, no tak naprawdę wygraliśmy pojedynczy mecz, jest dwa trzy, ale wszyscy nas skazywali, że raczej już to się skończy cztery jeden, graliśmy, gramy w Gdyni, jednak pokazaliśmy naprawdę wielki charakter, wielką wolę walki, wielkie ambicje i, i to cieszy.
Marcin Stefański częściej powinien wychodzić w pierwszej piątce?
A nie wiem, to, to ty może odpowiedz na to pytanie. No ja się cieszę, że miałem dzisiaj szansę, że, że mogłem się pokazać z tej dobrej strony, mogłem pomóc chłopakom, ale tak naprawdę to wielkie, wielkie dzięki dla każdego z osobna.
Teraz y, gramy w Sopocie, znowu postaracie się wygrać.
Tak, na pewno się postaramy wygrać, będziemy walczyć tak jak w tym meczu, zobaczymy, czy będziemy mieli siłę, ale na pewno nie zabraknie nam woli walki.
W rywalizacji do czterech zwycięstw wciąż prowadzi Asseco trzy do dwóch. Kolejny mecz w poniedziałek w Ergo Arenie. Tam może się zdarzyć wszystko.